Przekonania to pewne generalizacje na temat otaczającej nas rzeczywistości. Każdy z nas ma swój indywidualny zestaw przekonań o świecie. Zestaw ten determinuje w ogromnym stopniu to, jak zachowujemy się na co dzień. W N L P pozbywanie się niepotrzebnych i nabywanie przydatnych przekonań to jedna z najsilniejszych metod trwałej zmiany naszego zachowania. Zanim dokładniej opiszę, na czym to polega i co możesz z tym zrobić, wykonaj mały eksperyment. Rozejrzyj się dokładnie po pomieszczeniu, w którym teraz jesteś. Zapamiętaj dobrze wszystko, co jest w kolorze czerwonym. Dopiero gdy to zrobisz, czytaj dalej. Ile zapamiętałeś przedmiotów w kolorze niebieskim? Zapewne mniej, niż w kolorze czerwonym. Dlaczego? Ponieważ miałeś nałożony pewnego rodzaju filtr na ten kolor, który pozwalał ci zwracać uwagę głównie na czerwień. Dokładnie tak samo działają przekonania, które są filtrami rzeczywistości. Więcej o filtrach przeczytasz w artykule Działanie filtrów umysłowych. Nasz mózg tworzy uogólnienia ułatwiające funkcjonowanie w tym świecie. Jeśli wierzysz na przykład w to, że wszystkie blondynki są głupie, będziesz wciąż znajdował na to dowody. Nawet gdy tylko dwie na dziesięć okażą się mało inteligentnymi, ty będziesz traktować te dwie jako dowód na prawdziwość swojego przekonania. Jest to normalne zachowanie, nasz umysł tak działa. Każde przekonanie ma wpływ na twoje zachowanie. Jeśli twierdzisz, że nauka jest trudna, zawsze taka będzie dla ciebie. Nie będziesz miał do niej motywacji, a jak już się za nią zabierzesz, nic ci nie będzie wychodzić. Jeśli masz przekonanie, że brak ci pewności siebie, przy kontaktach z innymi osobami będziesz nieśmiały i trudno ci będzie nawiązać rozmowę. Jeśli uważasz, że jedzenie fast foodów jest niezdrowe, będziesz wybierać inne jedzenie. Wszystkie przekonania są zarówno prawdziwe, jak i nieprawdziwe. Te, w które wierzysz, są dla ciebie zawsze prawdą i zachowujesz się tak, jakby były. Jeśli wierzysz, że jesteś towarzyską osobą, zachowujesz się jak towarzyska osoba. Sama zmiana tego przekonania zupełnie zmieniłaby twoje zachowanie. Pamiętaj, to, w co wierzysz, determinuje twoje zachowanie. Dlatego ogromną różnicę robi wiara w to, że nauka jest trudna lub w to, że nauka jest łatwa. Dobra wiadomość jest taka, że możesz wybierać, w co chcesz wierzyć i zmienić w ten sposób wiele swoich zachowań, a tym samym jakość swojego życia. Zmiana przekonań. Na początek wypisz wszystkie przekonania, które cię ograniczają. Absolutnie wszystkie, które ci przyjdą do głowy. Podam ci parę przykładów. Mam mało pewności siebie, żeby być szczęśliwym trzeba mieć dużo pieniędzy, mam dużo problemów, często choruję, nauka jest trudna, trudno jest odnieść sukces, życie jest ciężkie, jestem mało atrakcyjny. Bądź tutaj ze sobą absolutnie szczery. Spójrz na kartkę z wypisanymi przez ciebie przekonaniami. Wybierz te, które najbardziej ci przeszkadzają w życiu i zajmij się nimi w pierwszej kolejności. Każdego dnia wybierz sobie jedno przekonanie, które chcesz zmienić i wykonaj następujące ćwiczenie. Napisz to przekonanie dużymi literami na osobnej kartce. Zastanów się, jak jego istnienie objawia się w twoim życiu i które zachowania są wynikiem wiary w nie. Wymień w myśli lub wypisz na kartce wszystkie konsekwencje wiary w to przekonanie. Teraz zajmijmy się tym, jak zmieniłoby się twoje zachowanie, gdybyś posiadał przekonanie będące przeciwieństwem tego, którego chcesz się pozbyć. Napisz więc na kartce, na odwrocie tej samej lub na nowej, przekonanie odwrotne. Ważne jest, aby było sformułowane pozytywnie, czyli na przykład nauka jest łatwa, a nie nauka nie jest trudna. Zastanów się, jak zmieniłoby się twoje zachowanie, gdyby było one dla ciebie prawdą. Wypisz wszystkie korzyści płynące z wiary w to przekonanie. Po wykonaniu tego ćwiczenia żyj i zachowuj się przez cały dzień tak, jakby było one dla ciebie prawdziwe, jakby było twoje. Pozwól, aby stało się częścią ciebie. Kolejnego dnia zajmij się kolejnymi punktami na twojej liście. Co parę dni możesz sprawdzać, jak bardzo przekonania z poprzednich dni zakorzeniły się w twoim życiu. Jeśli nie zrobiły tego, możesz powtórzyć ćwiczenie. Zmiana negatywnych przekonań jest również jednym z elementów warsztatu Insight, który prowadzę wraz z Sandrą Lasek. Podczas tych trzy dni poznasz w praktyce moją autorską metodę zmiany osobistej, dzięki której zyskasz głęboki wgląd w siebie. Poznaj program warsztatu Insight. Innym dobrym sposobem na zmianę przekonań jest czytanie książek napisanych przez specjalistów w danej dziedzinie. Wyczerpujące argumenty i ciekawe historie wpływają na twój podświadomy umysł, dzięki czemu przekonania nabyte w ten sposób są zakorzenione głęboko w twojej psychice. Warto jest więc znaleźć autorytet w jakiejś dziedzinie i czytać jego pracę. Dla ułatwienia podam ci parę przykładów. Jeśli chcesz mieć doskonałe przekonania na temat pieniędzy i świata finansów, polecam książki Roberta Kiyosakiego. Zaczniesz wierzyć, że i ty możesz mieć pieniędzy pod dostatkiem. Jeśli chcesz ułatwić sobie życie, pozbyć się problemów i być bardziej szczęśliwym, poczytaj Richarda Bandlera, twórcę N L P. Jego książki są pełne wielopoziomowych metafor i historii, w których świadomy umysł gubi się wielokrotnie, a podświadomość karmiona jest przekonaniami, które zmieniają życie na lepsze. Jeśli chcesz patrzeć inaczej na pojęcie sukcesu i na proces drogi do niego, polecam książki Briana Tracy'ego. Istnieje również wiele technik N L P, za pomocą których możesz zmieniać swoje przekonania. Jedną z nich poznasz w artykule Zmiana przekonań. Gdy po raz pierwszy spotkałem się z N L P, byłem przekonany, że zmiana to tylko techniki i sprytne metody. Dlatego zajmowałem się nimi, a sprawę przekonań odłożyłem na później. Wkrótce okazało się, że techniki bez odpowiedniego podłoża nic nie znaczą. Właściwie, żeby zmienić swoje zachowanie, techniki nawet nie są potrzebne. To przekonania na temat otaczającego nas świata są główną i najważniejszą rzeczą, którą musisz się zająć, jeśli chcesz zmienić swoje zachowania. Teraz, gdy sam prowadzę szkolenia na temat N L P, pierwszą i najważniejszą rzeczą dla mnie jako trenera jest zmiana ograniczających przekonań uczestników mojego szkolenia. Dzięki temu otwierają się oni na nową wiedzę i nowe możliwości. Poniżej podaję przykłady najbardziej korzystnych przekonań. Wybierz te, które najbardziej Ci się podobają i zastanów się, jak mogą wpłynąć na Twoje zachowanie. Wykorzystaj je do zmiany na lepsze. To ja decyduję o tym, jak wpływa na mnie to, co inni mówią i myślą. Nie ma problemów, są tylko wyzwania. Nie ma porażek, są tylko informacje zwrotne. Zawsze uczę się na błędach. Z dnia na dzień staję się coraz lepszy. Mogę czuć się doskonale bez powodu. Mogę się nauczyć absolutnie wszystkiego. Spędzam czas tylko z tymi, z którymi czuję się najlepiej. Jestem atrakcyjny i pewny siebie. Od każdego człowieka można nauczyć się czegoś ciekawego. Wszystkie choroby są uleczalne. Potrafię odnieść sukces i zasługuję na to, by być bogatym. Nauka jest łatwa i przyjemna. Podkreślenie w komentarzach wpisuj swoje wartościowe przekonania.